Cisza wrocławskiej nocy była jak zawsze przytłaczająca. Sierżant Tomasz Kowalski prowadził radiowóz wzdłuż opustoszałych ulic, gdzie jedynym towarzyszem była bladożółta poświata latarni odbijająca się w wodach Odry. Po piętnastu latach służby w policji, nocne patrole stały się dla niego rutyną, monotonnym rytuałem, który pozwalał mu uciec od natrętnych myśli i wyrzutów sumienia. Tej nocy jednak coś było inaczej. Gdy przejeżdżał obok starego schroniska dla zwierząt na przedmieściach, jego uwagę przykuł nieruchomy kształt przy zardzewiałej bramie. W świetle księżyca dostrzegł wychudzonego owczarka niemieckiego, który stał jak posąg, wpatrując się w radiowóz z intensywnością, która sprawiła, że Tomasz poczuł dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa. Zatrzymał samochód i powoli wysiadł, starając się nie wykonywać gwałtownych ruchów. Pies nie uciekł, nie szczekał, po prostu patrzył. W jego oczach było coś, co sprawiło, że Tomasz poczuł się nieswojo. To spojrzenie było dziwnie znajome. Wszystko w porządku, piesku? Zapytał cicho, zbliżając się powoli. Owczarek niemiecki poruszył lekko ogonem, ale pozostał w miejscu. Tomasz zauważył starą, zniszczoną ona jego szyi. Ostrożnie wyciągnął rękę, by oczyścić zabrudzoną metalową zawieszkę. To, co zobaczył, sprawiło, że świat wokół niego nagle się zatrzymał. Na blaszce wygrawerowane było własność Tomasza Kowalskiego. To niemożliwe. To nie mógł być. Ruda? Jego partner K dziewięć, który zaginął trzy lata temu podczas chaotycznej akcji na obrzeżach miasta? Nogi się pod nim ugięły. Usiadł na zimnym chodniku, próbując uporządkować myśli. Ruda, jego wierny towarzysz, został uznany za zagubionego podczas służby. Przez miesiące Tomasz przeszukiwał każdy zakamarek miasta, ale bez skutku. Teraz, po trzech latach, pies pojawił się znikąd, wychudzony i pokryty bliznami. Ruda powoli podszedł do Tomasza i położył mu głowę na kolanach, gest, który tysiące razy wykonywał podczas ich wspólnej służby. To ostatecznie potwierdziło jego tożsamość. Łzy napłynęły do oczu sierżanta, gdy delikatnie głaskał szorstką sierść swojego odnalezionego przyjaciela. Co ci się stało, partneru? Gdzie byłeś przez ten cały czas? Szeptał, badając wzrokiem każdą bliznę i ślad na ciele psa. Stan Rudy wskazywał na długotrwałe zaniedbanie i prawdopodobnie celowe krzywdzenie. Ktoś trzymał go w niewoli, wykorzystywał do czegoś, ale do czego? Tomasz pomógł Rudzie wejść do radiowozu i natychmiast skontaktował się z dyżurnym. Centrala, tu Kowalski. Kończę patrol wcześniej, sytuacja osobista. Nie czekając na odpowiedź, skierował się do swojego mieszkania. Po drodze zatrzymał się w całodobowym sklepie, kupując karmę i podstawowe akcesoria dla psa.
W domu przygotował prowizoryczne legowisko i miskę z wodą. Ruda, mimo zmęczenia, nie chciał jeść ani odpoczywać. Zamiast tego krążył niespokojnie po mieszkaniu, co jakiś czas zatrzymując się przy drzwiach i cicho skomląc. Jego zachowanie było nietypowe, jakby próbował przekazać jakąś wiadomość. Tomasz usiadł przy swoim starym biurku i zaczął robić notatki. Data zaginięcia Rudy, okoliczności, stan, w jakim go znalazł, dziwne zachowanie. Coś mu tu nie pasowało. Schronisko, przy którym znalazł psa, było prowadzone przez organizację Nowe Życie, miejsce, które już wcześniej było przedmiotem skarg i niejasnych plotek. Patrząc na śpiącego wreszcie Rudę, Tomasz podjął decyzję. Jutro rozpocznie prywatne śledztwo. Najpierw odwiedzi schronisko, tym razem nie jako przypadkowy świadek, ale jako funkcjonariusz policji. Musiał dowiedzieć się, co spotkało jego partnera przez te trzy lata. Czuł, że odkrycie prawdy może go zaprowadzić w bardzo niebezpieczne miejsca, ale był to winien Rudzie. Jeśli ta historia cię zainteresowała, nie zapomnij subskrybować naszego kanału i dać lajka. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Jedziemy dalej. Świt zastał Tomasza przy komputerze, gdzie spędził większość nocy, przeglądając stare raporty policyjne i dokumenty związane ze schroniskiem Nowe Życie. Ruda leżał u jego stóp, od czasu do czasu podnosząc głowę i nasłuchując odgłosów z ulicy. Zachowanie psa było nietypowe, reagował nerwowo na każdy przejeżdżający samochód dostawczy. Tomasz postanowił najpierw zbadać o Rudy. W świetle poranka zauważył coś, czego wcześniej nie dostrzegł. Na wewnętrznej stronie metalowej blaszki znajdowały się ledwo widoczne oznaczenia N Z osiemset czterdzieści siedem K. Sfotografował je i wysłał do swojej znajomej, Agnieszki Witkowskiej, S P E C J A L I S T K I od analizy danych w laboratorium policyjnym. Dzień dobry, Aga. Przepraszam za tak wczesną wiadomość, ale to pilne. Możesz sprawdzić, czy ten kod ma jakieś znaczenie? Napisał w wiadomości. Odpowiedź przyszła niemal natychmiast. Tomasz, jesteś niemożliwy. Daj mi godzinę. Około dziewiątej rano Tomasz pojawił się przed schroniskiem. W świetle dnia budynek wyglądał jeszcze bardziej przygnębiająco, odrapane ściany, zardzewiałe kraty i wszechobecny zapach zaniedbania. Przy wejściu siedział młody mężczyzna, bardziej zainteresowany telefonem niż swoimi obowiązkami. Dzień dobry, sierżant Kowalski, przedstawił się Tomasz, pokazując odznakę. Chciałbym porozmawiać z kierownikiem placówki. Pracownik, przedstawiający się jako Marek, wyraźnie się zmieszał. Pani kierownik jest na urlopie. Mogę w czymś pomóc? Tomasz zaczął zadawać pytania o procedury przyjmowania zwierząt, dokumentację i system oznaczania. Marek odpowiadał wymijająco, często się plącząc. Szczególnie nerwowy stał się, gdy Tomasz wspomniał o kodach na obrożach. W trakcie rozmowy do schroniska weszła kobieta w średnim wieku.
Przedstawiła się jako Marta Zielińska, jedna z wolontariuszek. Jej reakcja na widok odznaki Tomasza była intrygująca, przez ułamek sekundy na jej twarzy pojawił się wyraz prawdziwego przerażenia. Czy moglibyśmy porozmawiać na osobności? Zapytała cicho, gdy Marek na chwilę się oddalił. Tomasz skinął głową i podążył za nią do małego pomieszczenia gospodarczego. Coś się tu dzieje, szepnęła Marta, nerwowo zerkając na drzwi. Zwierzęta znikają bez śladu. Dokumenty są fałszowane. Boję się, ale nie mogę milczeć. Zanim zdążyła powiedzieć coś więcej, jej telefon zawibrował. Po przeczytaniu wiadomości zbladła. Muszę iść. Proszę wrócić jutro o tej samej porze, powiedziała pospiesznie i niemal wybiegła z pomieszczenia. W drodze powrotnej Tomasz otrzymał wiadomość od Agnieszki. Ten kod jest częścią większego systemu. N Z to A B S Nowe Życie, ale numeracja nie zgadza się z oficjalną dokumentacją schroniska. Co ciekawe, znalazłam podobne oznaczenia w aktach sprawy o przemyt z zeszłego roku, ale akta zostały utajnione. Ktoś wysoko postawiony dostęp. Tomasz zaparkował przed swoim blokiem, ale zanim wysiadł z samochodu, zauważył czarnego sufa zaparkowanego po przeciwnej stronie ulicy. Dwóch mężczyzn w środku nie wyglądało na przypadkowych przechodniów. Gdy uruchomił silnik i ruszył, S U V również się poruszył. Przez następne dni Tomasz próbował skontaktować się z Martą Zielińską, ale jej telefon milczał, a w schronisku twierdzono, że wzięła urlop. Coś mu mówiło, że kobieta nie wyjechała z własnej woli. Tymczasem Ruda zaczął wykazywać coraz dziwniejsze zachowanie, reagował panicznie na dźwięk silników diesla i zapach środków dezynfekujących. Podczas jednego z wieczornych spacerów Ruda nagle znieruchomiał i zaczął intensywnie węszyć. Zanim Tomasz zdążył zareagować, pies pociągnął go w kierunku starej dzielnicy przemysłowej. Po kilkunastu minutach zatrzymali się przed opuszczonym magazynem. Miejsce wyglądało na dawno nieużywane, ale Tomasz zauważył świeże ślady opon przed zardzewiałą bramą. Co tu znalazłeś, przyjacielu? Szepnął, obserwując, jak Ruda metodycznie obwąchuje teren. Korzystając z latarki w telefonie, Tomasz obszedł budynek. W jednym z zaułków znalazł stos wyrzuconych dokumentów. Większość była podarta i zalana deszczem, ale kilka kartek pozostało czytelnych. Były to formularze transportowe z logiem Nowe Życie, ale adresy docelowe nie zgadzały się z oficjalną dokumentacją schroniska. W tym momencie Ruda zaczął cicho warczeć. Tomasz usłyszał zbliżające się kroki i szybko schował się za kontenerem na śmieci. Dwóch mężczyzn w roboczych kombinezonach przeszło obok, prowadząc ożywioną rozmowę w języku, który brzmiał jak ukraiński. Jeden z nich niósł charakterystyczną metalową walizkę z oznaczeniem weterynaryjnym.
Gdy mężczyźni zniknęli we wnętrzu magazynu, Tomasz zaczął robić zdjęcia znalezionych dokumentów. Nagle jego telefon zawibrował, wiadomość od Agnieszki. Tomasz, mamy problem. Ktoś włamał się do mojego komputera. Wszystkie pliki związane z kodem N Z zostały skasowane. To nie jest przypadek. Następnego dnia Tomasz postanowił odwiedzić weterynarza, który oficjalnie współpracował ze schroniskiem. Doktor Janusz Wodecki przyjął go w swoim gabinecie, ale jego nerwowe zachowanie i wymijające odpowiedzi tylko pogłębiły podejrzenia Tomasza. Szczególnie zainteresowała go mapa na ścianie gabinetu, gdzie pineszkami zaznaczone były miejscowości w promieniu dwustu kilometrów od Wrocławia. To punkty kontroli weterynaryjnej dla transportów międzynarodowych, wyjaśnił Wodecki, zauważając zainteresowanie Tomasza. Standardowa procedura. Ale Tomasz zauważył coś jeszcze, niektóre pineszki miały te same oznaczenia co kod na obroży Rudy. Zrobił dyskretnie zdjęcie mapy telefonem. Wieczorem, analizując zebrane informacje w swoim mieszkaniu, Tomasz usłyszał dzwonek do drzwi. Na progu stał młody chłopak z pizzerii z dostawą, której Tomasz nie zama. Zanim zdążył zareagować, Ruda zaczął szczekać ostrzegawczo. Dostawca szybko się wycofał, zostawiając pudełko. Wewnątrz nie było pizzy, lecz zdjęcie Marty Zielińskiej z odręczną notatką, ona próbowała ostrzec. Ty będziesz następny. Tomasz natychmiast zadzwonił do swojego przełożonego, komisarza Wiśniewskiego, ale jego reakcja była zaskakująca. Kowalski, odpuść to. Zajmij się normalną pracą. To nie jest sprawa dla zwykłego sierżanta. Ta odpowiedź tylko utwierdziła Tomasza w przekonaniu, że natrafił na coś poważnego. Ktoś na wysokim szczeblu próbował zatuszować sprawę. Ale dlaczego? Co takiego działo się w schronisku Nowe Życie, że angażowało to tak wpływowe osoby? Przeglądając ponownie dokumenty znalezione przy magazynie, Tomasz zauważył powtarzający się wzór. Wszystkie transporty były planowane na dni, gdy w mieście odbywały się duże wydarzenia kulturalne lub sportowe. Czy to był sposób na ukrycie nielegalnej działalności w natłoku normalnego ruchu miejskiego? Kolejny dzień przyniósł przełom w sprawie. Agnieszka zjawiła się nieoczekiwanie w mieszkaniu Tomasza, blada i zdenerwowana. Przyniosła ze sobą kopię zapasową skasowanych danych, którą przezornie zachowała na prywatnym dysku. To sięga znacznie głębiej, niż przypuszczaliśmy, powiedziała, rozkładając dokumenty na stole. Schronisko Nowe Życie to tylko przykrywką. Znalazłam powiązania z firmami w całej Europie Wschodniej. Transport zwierząt to część większego procederu. Ruda, który dotąd trzymał w kącie, nagle podniósł głowę i zaczął intensywnie nasłuchiwać. Tomasz już wiedział, że jego partner wyczuł coś niepokojącego.
Chwilę później usłyszeli dźwięk silnika, kolejny czarny S U V zaparkował pod blokiem. Musimy się pospieszyć, szepnął Tomasz, przeglądając dokumenty przyniesione przez Agnieszkę. Wśród nich znajdowały się faktury, umowy i, co najbardziej niepokojące, zdjęcia satelitarne różnych lokalizacji w okolicach Wrocławia. Szczególną uwagę zwracał kompleks budynków w Oławie, małym mieście nieopodal Wrocławia. Według dokumentów była to siedziba firmy Transvet Export, ale satelitarne zdjęcia pokazywały znacznie większą aktywność, niż można by się spodziewać po zwykłej firmie transportowej. Zobacz te kody, Agnieszka wskazała na serię cyfr w dokumentach. Są identyczne jak te na obroży Rudy. To system znakowania. Każdy pies ma przypisany konkretny kod i trasę. Nagle Ruda zerwał się i podbiegł do okna, warując w charakterystyczny sposób, tak jak został wyszkolony, gdy wyczuwał zagrożenie podczas służby. Tomasz ostrożnie wyjrzał przez żaluzję. Dwóch mężczyzn z czarnego sufa rozmawiało przez telefon, wyraźnie obserwując jego mieszkanie. Muszę cię stąd wydostać, powiedział do Agnieszki. Tylnym wyjściem. Zabierz dokumenty i schowaj je w bezpiecznym miejscu. Gdy Agnieszka bezpiecznie opuściła budynek, Tomasz otrzymał nieoczekiwany telefon od Krystiana Nowaka, jednego z dyrektorów Nowego Życia. Mężczyzna zaproponował spotkanie, twierdząc, że chce wyjaśnić całą sytuację. Rozumiem twoje zaangażowanie w sprawę, sierżancie, powiedział Nowak przez telefon. Ale czasem lepiej nie drążyć pewnych tematów. Może moglibyśmy dojść do porozumienia? Tomasz zgodził się na spotkanie w kawiarni w centrum miasta, wiedząc, że to może być pułapka, ale też szansa na zdobycie więcej informacji. Przed wyjściem założył na siebie podsłuch i powiadomił jedynego człowieka, któremu wciąż ufał w komendzie, starszego posterunkowego Michała Adamskiego. W kawiarni Nowak próbował najpierw przekupić Tomasza, oferując znaczną sumę pieniędzy za zapomnienie sprawy. Gdy to nie zadziałało, jego ton stał się bardziej złowieszczy. Nie rozumiesz, w co się pakujesz, syknął Nowak. To nie jest zwykły biznes. Mamy wsparcie na najwyższych szczeblach. Jeden telefon i twoja kariera w policji się kończy. A co z twoją przyjaciółką z laboratorium? Byłoby szkoda, gdyby straciła pracę. Tomasz zachował kamienną twarz, ale w środku kipiał z wściekłości. Nagranie tej rozmowy mogło być kluczowym dowodem. Teraz już wiedział na pewno, Nowe Życie było częścią międzynarodowej siatki zajmującej się nielegalnym transportem zwierząt. Po spotkaniu z Nowakiem, Tomasz wrócił do mieszkania, gdzie czekał na niego niespokojny Ruda. Nagle pies zaczął zachowywać się dziwnie, podszedł do szafy w przedpokoju i zaczął przy niej drapać. Tomasz otworzył drzwi i znalazł niewielkie urządzenie podsłuchowe, sprytnie ukryte między ubraniami. Ktoś był w jego mieszkaniu podczas jego nieobecności. Musimy się stąd wynieść, przyjacielu, szepnął do Rudy, szybko pakując najpotrzebniejsze rzeczy do torby.
Zabrał też wszystkie dokumenty związane ze sprawą i laptop. Kiedy wychodził, zauważył, że tym razem przed blokiem stały już dwa czarne S U V Y. Tomasz zdecydował się zaryzykować, zadzwonił do Michała Adamskiego, prosząc o pomoc. Potrzebuję bezpiecznego miejsca, Michał. I to szybko. Adamski zgodził się bez wahania, podając adres swojego domku letniskowego pod miastem. Bądź ostrożny, Tomek. W komendzie dzieją się dziwne rzeczy. Naczelnik Wydziału Kryminalnego osobiście próbował uzyskać dostęp do twoich raportów. W drodze do kryjówki Tomasz kilkakrotnie zmieniał trasę, upewniając się, że nikt go nie śledzi. Ruda siedział czujnie na tylnym siedzeniu, od czasu do czasu wydając ciche pomruki ostrzegawcze. W domku Adamskiego Tomasz rozłożył wszystkie zebrane materiały. Połączenie faktów zaczęło układać się w przerażający obraz. Nowe życie było tylko jednym z elementów rozbudowanej siatki. Psy były wykorzystywane do różnych celów, od nielegalnych walk po eksperymenty medyczne. Niektóre trafiały do laboratoriów w Europie Wschodniej. Późną nocą otrzymał zaszyfrowaną wiadomość od Agnieszki: znalazłam Martę. Jest w szpitalu w Oławie. Stan stabilny, ale została pobita. Zostawiła dla ciebie informację. Następnego ranka Tomasz, przebrany za pracownika administracji szpitalnej, dostał się do pokoju Marty. Kobieta była posiniaczona, ale przytomna. Gdy go zobaczyła, jej oczy rozszerzyły się ze strachu i ulgi jednocześnie. Mają wszystko udokumentowane, wyszeptała. W biurze Nowaka, w sejfie za obrazem. Tam są dowody na wszystko, nazwiska, daty, miejsca. I coś jeszcze, lista skorumpowanych funkcjonariuszy. Zanim zdążyła powiedzieć coś więcej, na korytarzu rozległy się szybkie kroki. Tomasz ledwo zdążył się ukryć w łazience, gdy do pokoju wszedł mężczyzna w garniturze, przedstawiając się jako funkcjonariusz policji. Przez uchylone drzwi Tomasz rozpoznał go, to był zastępca naczelnika Wydziału Kryminalnego. Po wyjściu ze szpitala Tomasz wiedział, że ma mało czasu. Musiał dostać się do biura Nowaka, zanim dokumenty zostaną zniszczone. Ale jak to zrobić, gdy budynek był teraz pod stałą obserwacją? Odpowiedź przyszła nieoczekiwanie. Ruda, który przez cały ten czas zachowywał się niespokojnie, nagle zaczął intensywnie węszyć przy mapie rozłożonej na stole. Jego nos zatrzymał się na punkcie oznaczającym stary system tuneli technicznych pod miastem. Jeden z nich prowadził w pobliże budynku Nowego Życia. Plan był ryzykowny, ale wykonalny. Tomasz przestudiował stare plany tuneli technicznych pod miastem, które Adamski zdobył z archiwum miejskiego. System podziemnych korytarzy, pozostałość po czasach zimnej wojny, prowadził zaledwie dwadzieścia metrów od piwnicy budynku Nowego Życia.
To nasza jedyna szansa, partneru, szepnął do Rudy, przygotowując sprzęt. Adamski załatwił mu profesjonalną kamerę i dyktafon. Agnieszka pracowała nad zabezpieczeniem kanałów komunikacji, aby wszystkie zebrane dowody trafiły natychmiast na zabezpieczone serwery. O północy Tomasz i Ruda wślizgnęli się do systemu tuneli przez właz w opuszczonej części miasta. Wilgotne korytarze przypominały labirynt, ale Ruda pewnie prowadził, jakby znał drogę. Tomasz zrozumiał, jego partner musiał być przetrzymywany w tych tunelach podczas swojego zaginięcia. Po godzinie dotarli do ściany graniczącej z piwnicą budynku Nowego Życia. Zgodnie z planami, znajdowało się tu stare przejście techniczne, obecnie zamurowane. Tomasz ostrożnie usunął luźne cegły, tworząc otwór wystarczająco duży, by się przecisnąć. Piwnica była ciemna i zatechła. Ruda poruszał się bezszelestnie, prowadząc Tomasza w stronę schodów. Na górze słyszeli głosy, nocna zmiana ochrony. Musieli być niezwykle ostrożni. Wykorzystując moment zmiany warty, przemknęli na pierwsze piętro. Biuro Nowaka znajdowało się na końcu korytarza. Tomasz wiedział, że ma maksymalnie dziesięć minut, zanim strażnik wróci z obchodu. W biurze, dokładnie jak mówiła Marta, za obrazem znajdował się sejf. Tomasz wyjął z torby niewielkie urządzenie elektroniczne skonstruowane przez Agnieszkę, eksperymentalny skaner używany w laboratorium policyjnym. Po dwóch minutach usłyszeli ciche kliknięcie. Wewnątrz znajdowały się teczki pełne dokumentów, dyski twarde i, co najważniejsze, mały notes z odręcznymi notatkami Nowaka. Wszystko wskazywało na rozbudowaną sieć powiązań między schroniskiem, firmami transportowymi i skorumpowanymi urzędnikami. Nagle Ruda znieruchomiał. Sekundę później usłyszeli kroki na korytarzu. Tomasz szybko zrobił zdjęcia najważniejszych dokumentów i wysłał je do Agnieszki. Schował notes do kieszeni i zamknął sejf. Kiedy próbowali się wycofać, drzwi biura się otworzyły. W progu stał Nowak we własnej osobie. Jego zaskoczenie szybko przerodziło się w złość. Wiedziałem, że będziesz próbował czegoś głupiego, Kowalski syknął, sięgając do kieszeni. Ale nie zdążył wyciągnąć broni. Ruda, wyszkolony policyjny pies, zareagował błyskawicznie, unieruchamiając mężczyznę jednym precyzyjnym skokiem. W tym momencie rozległy się syreny policyjne. Adamski, zgodnie z planem, wezwał posiłki z sąsiedniego województwa, omijając lokalną komendę. Do budynku wkroczył oddział policji pod dowództwem naczelnika z Poznania. Dokumenty znalezione w sejfie Nowaka ujawniły całą prawdę.
Nowe Życie było centralą międzynarodowej siatki zajmującej się nielegalnym transportem zwierząt. Zamieszani byli funkcjonariusze policji, urzędnicy i biznesmeni z całej Europy Wschodniej. Kilka tygodni później, kiedy pierwszy szok po ujawnieniu skandalu opadł, Tomasz siedział w swoim mieszkaniu, przeglądając gazety opisujące całą sprawę. Ruda leżał przy jego nogach, wreszcie spokojny i zrelaksowany. Na stole leżało pismo z komendy głównej, propozycja awansu i przeniesienia do Wydziału do Walki z Przestępczością Zorganizowaną. Bez ciebie by się nie udało, partneru, powiedział Tomasz, głaszcząc Rudę po głowie. Pies spojrzał na niego z tym samym zaufaniem, które połączyło ich lata temu, gdy zostali partnerami. Teraz, po wszystkim, co przeszli, ta więź była silniejsza niż kiedykolwiek. Drodzy widzowie, historia Tomasza i Rudy pokazuje nam, że prawdziwe partnerstwo i oddanie mogą pokonać największe przeciwności. Jeśli ta opowieść poruszyła wasze serca, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić łapkę w górę. Czekamy na wasze komentarze, podzielcie się z nami historiami o wyjątkowych więziach między ludźmi i zwierzętami. Każdego dnia publikujemy nowe, poruszające historie, które przypominają nam o tym, co w życiu najważniejsze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.